A teraz wielki test suszenia spodni. Sprawdzimy, w ile czasu wyschną od mega mokrego do suchego.
Piotrek, to mój kanał! Hej kochani, wakacje są super! Mam tutaj jeszcze tyle do zrobienia!
Co? Dzisiaj ostatni dzień wakacji, a jutro idziesz do szkoły.
To już jutro, Amelka. Nie uciekniesz, nie uciekniesz przed szkołą. Do nauki, do nauki!
Nie wiem, no troszkę mi smutno, że wraca do szkoły, ale z drugiej strony wreszcie trochę luzu dla rodziców.
Spanikowałam, jak to może być ostatni dzień? Nie chcę do szkoły.
<laughs> Co to za mina?
Ja nie chcę wracać, bo tam nie ma takich dobrych bułeczek.
Ja też tu lubię być. Bardzo dobre jedzenie.
<laughs> Słodkie oczywiście, ale dzisiaj wracamy, wiesz o tym? Ostatni nasz dzień, ostatni nasz dzień, ostatni nasz dzień. <laughs> Jak myślisz? Uciekł, żeby dobrać sobie jeszcze słodkich bułeczek?
Nie wiem, ale skoro uciekł, można zabrać jego talerz.
Mam chyba pomysł. Popłynę do tej wyspy, później do tamtej i jakoś będzie. No nic, trzymajcie kciuki, że się uda. Mogę to zrobić. Czuję w sobie siłę. Ogromną siłę. Niby co mogło stanąć mi na drodze? No co? Parłem w wodę jak śledź do puszki. Nie umiem pływać! To nie tak jak myślisz, kochanie.
Wracaj szybko do pokoju i pomóż mi się pakować. Co to w ogóle za pomysły?
Tu jest wspaniale, ale niby jak mam sama przeżyć w Grecji? Strasznie chce mi się pić, a tutaj wszędzie są winogrona. Chyba można je spokojnie zjeść. Chyba jednak nie można. Za co tak pokochałam Grecję? Za najpyszniejsze mule i krewetki. Za czyściutkie i cieplutkie morze, w którym można się kąpać całe dnie. Uwielbiam tą Grecję, nie chcę stąd wracać. I Grecy są po prostu cudowni, a ich kotki są chudziutkie i zwinne. Nasz budyń przy nich to prawdziwa bambaryła. Jeszcze więcej śmiesznych filmów i zdjęć z naszej podróży znajdziecie na Instagramie.
Uwaga, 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 moja ekipa jedzie jeszcze dzisiaj do Hani.
Tak, Ani.
Ostatni dzień, trzeba przeżyć coś mega fajnego. Zjeść te pyszne lody, ja bym chciała w czekoladowym rożku.
Jest nasz autobusik. Jest, jest, ej, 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 to jest, to jest.
Auto! <laughs> Bardzo mi przykro, autobus stwierdził, że was nie weźmie. <laughs> Powiedział, że ci z ostatniego <laughs> dnia wyjazdu zostają w hotelu. <laughs> Dobra, teraz jedzie drugi. Czy drugi się uda?
Nie.
Ej, nie wierzę, nie!
Ej, słuchajcie, może trzeba zmienić przystanek, bo, bo coś tutaj nie idzie. Amelka już po prostu załamka. Jedzie, jedzie, numer trzy, uda się, uda.
No dobra, uda się, uda się. Ludzie, błagam, błagam.
<laughs> Jest, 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 udało się, chodźcie.
Jest, udało się.
<laughs> Ludkowie jadą. Kubuś mega zainteresowany tym, co się dzieje. Amelka czyści się. Już zdążyła się pobrudzić. Wózek ją zaatakował.
Greckie klimaty najlepiej działają na Kubusia. Ciągle chce tańcować i chyba śpiewać. Hej kochani, właśnie zmierzamy na rynek, ponieważ postanowiłam kupić sobie jakąś e, zwiewną, taką ładną sukieneczkę, więc idziemy na jakby rynek główny Chanii. Przyda mi się, ponieważ będę w niej chodzić na przykład do szkoły, bo bardzo lubię chodzić do szkoły w sukienkach.
Ja też mam zamiar kupić sobie kilka pamiątek tutaj w Chanii. Na przykład piękną ceramiczną y, miskę na sałatki, bo będę wszystkich odchudzać, jak tylko wrócimy do domu.
O nie!
Tak, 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 tak. E, proszę bardzo. To będzie do sushiaków, czyli do, do sosu sojowego. Ten talerz też. E, na tym talerzu będą owoce, jak będę was odchudzać.
Dobra.
<laughs>
Nie damy się, nie damy się. A ja mam zamiar tutaj w Chanii przetestować jeszcze dużo słodyczy dzisiaj.
Słuchajcie, ceramikę już mam. Teraz czas na łapacza snów. Wybieram sobie w tym sklepie. Jeśli jesteście ciekawi, jaki łapacz snów kupiłam, wpadajcie na mojego Instagrama. Ania opowiada.
I znowu te lody najpyszniejsze na świecie. Mama czeka na swojego, a Kubuś oblizuje się ze smakiem.
Dobra, mama poszła. Słuchaj, uciekamy, żeby kupić słodycze?
Tak, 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 tak. Chodź szybko.
Ale ja...
Musimy kupić takie słodycze, które są najsłodsze na świecie i nie ma ich w Polsce. Zmykamy, żeby mama się nie skapnęła, że nas nie ma. Jesteśmy właśnie w pierwszym sklepie.
Mm, wszystko wygląda pysznie, tak? No to sprawdzamy.
Spróbujmy ciasteczek i tego, bo wygląda dziwnie. <laughs> Powiem wam, e, mimo naszych wszelkich starań nie udało nam się znaleźć dużo słodyczy. Znaleźliśmy tylko takie ciasteczka i chyba suszonego ananasa.
No spróbujmy, ale spróbujmy, spróbujmy jak smakują. I to szybko, szybko, szybko.
E, e. Mocno to zapakowali.
No, nie chcieli, żeby ktoś zjadł. Mm, dobre.
Słodkie dla mnie.
Dla mnie dobre.
No takie gotowane jabłko w cukrze. Dobre, ale
Brakuje tylko pączka do tego. Nie? O, te wyglądają znacznie gorzej.
teraz
Mm.
powiem wam, kochani, że nawet nie wiem podnieść się, co, czego się spodziewać, czy one są raczej słone, słodkie,
Mm. Słone.
takie bardziej słonawe,
Z orzechami.
z orzechami, no, bardzo możliwe.
No, no dobre, dobre.
Dobre.
Nie polecamy. Mamy jeszcze tyle do kupienia. O, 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 o.
Ja chciałam tylko zapytać, gdzie się podziewaliście i co robią te słodycze w waszych rękach? Czy ja przypadkiem nie mówiłam, że kupuję specjalne misy i wszystko, żeby was odchudzać i siebie zresztą też?
No i co, Amelka, na ten... A, Amelka...
O nie, Aniu, ona mnie namówiła, ona mnie namówiła.
Na pewno, na pewno. Co zjadłeś? Przyznaj.
Ani jednego, żadnego.
Ale kłamciusiek!
Ogólnie muszę wam powiedzieć, że ja bardzo lubię takie ogólnie wisiorki, biżuterię. Ostatnio strasznie polubiłam. A mama już takie dwa i dwa dostała od Piotrka, więc postanowiłam, że teraz czas na mnie. I jak wam się podoba?
Powiem ci, że fajnie wygląda.
Γεια σου. Αυτό,
Już prawie załatwione.
εννέα, οκτώ πενήντα εννέα, δέκα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πολύ. For Greek, ευχαριστώ.
Stop.
Okay.
Thank you.
Thank you, bye.
Ponieważ autobusy wciąż nam uciekały, czasem korzystaliśmy z taksi. Podobno pierwszeństwo na drodze ma ten, kto ma głośniejszy klakson. Dlatego Piotruś zrezygnował z wypożyczenia samochodu. Nie umie głośno pipczeć.
Amelka i Piotrek próbowali mnie oszukać i uciec. O nie, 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 więc za karę pakują walizki, a ja. To jest ten mój czas na odpoczynek. Uhuhu. Słuchajcie, co lubicie lubi- robić w wodzie? Bo ja najbardziej lubię moje koło, tylko dzisiaj w wydaniu mini. Ja wam zaraz pokażę moją ulubioną pozycję opalająco pływającą. A wy zostawcie łapkę w górę, jak lubicie kąpać się w basenie.
Uwaga, uwaga, mama przygotowuje się do skoku. Czy trafi w kółko? Trzy, dwa, jeden!
Będzie dobrze. Musisz tylko dobrze tak najść.
A możesz podtrzymać?
Tak. Uuu, idealnie. Powiem ci, powinnaś startować w jakichś zawodach.
Skoku do kółka.
Dobrze, dobrze, piąteczka.
Za pierwszym razem. Bez pomocy.
No, powiem ci.
Nie, nie, nie. A teraz mam dla Amelki świetne wyzwanie. Jak odważy się zjechać z tej zjeżdżalni, to dostanie ode mnie super, super nagrodę. Zgadzasz się? Dobra, dobra, to my lecimy. <laughs> Mam dla niej coś specjalnego. Mam dla ciebie super nagrodę! Będziesz mogła największą walizkę dźwigać do domu! Dzięki! <laughs> Amelka jeszcze musi się pożegnać ze swoim największym przyjacielem.
Czas schnięcia spodni to godzina i pięć minut. Bardzo dobry czas.
Piotrek! Cześć.
Ostatni poranek Kubusia na Krecie. Żeby nic nie stracić, wstał już o szóstej rano i zaczął bawić się szybą. On jest taki uroczy.
Ale pusta plaża, a my z żonką przyszliśmy zobaczyć.
Wschód słońca, Amelka po prostu śpi, więc nie zabieraliśmy jej. Ostatni nasz dzień, dzisiaj o czternastej wylatujemy, aż smuteczek bierze. E, tak. I obejrzymy jeszcze plażę, tak?
Dzidziuś?
Obejrzymy plażę i wschód słońca.
Kubuś? Kubuś.
Kubuś, nasz mały radarek, musi wszystko obserwować.
Tu.
Dzień dobry. Tu sklep z szyszkami. Co my tu mamy? Małego chłopczyka, więc tylko pięć euro za szyszkę, a dwa euro za orzeszka. Ale nie można go brać. Więc chodźmy, mój syneczku. Czy można? Ja, ja tylko dam ci dotknąć. Dotknij. Pom... Ja, po, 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 po. Ach, ty siłaczu, ty mały, chodź.
Na dziś to już wszystko. Niestety już koniec wakacji. Jutro wracamy do Polski. Ale cieszę się, ponieważ spotkam moich przyjaciół. Więc buziaki, pa pa!